Właśnie przed chwilą zakończyły się eliminacje powiatowe Ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy Pożarniczej w szkole w Kampinosie. Eliminacje dlaczego powiatowe? Dlatego, że następnym etapem są eliminacje wojewódzkie, a po gminnych, które odbywają się tylko w gminie Kampinos i tu jest trochę może moje zdziwienie i nie tylko, dlaczego w pozostałych 6 gminach naszego powiatu to się nie dzieje. Ale tak jest od lat i w Kampinosie jest to rok rocznie i z roku na rok jest coraz większe zainteresowanie.
Chciałam jeszcze nadmienić, że nie tylko uczniowie klas 4-6 biorą udział w konkursie wiedzy pożarniczej, ale także nasze maluchy z klasy 1-3 rysują piękne prace dotyczące właśnie też Straży Pożarnej, które będą przekazane do dalszych eliminacji. Tak jak już Pan wspomniał, nasi uczniowie coraz chętniej biorą udział w tym konkursie. Starałam ich się troszeczkę przygotować w tym roku i to dało się zauważyć właśnie w testach, które dzisiaj pisali.